Jakie są trzy najważniejsze typy aplikacji, które powinniście mieć na swoim sklepie Shopify, prowadząc go w Polsce w 2025 roku? Pierwsza, najmniej sexy, ale bardzo istotna, żebyście mogli spać spokojnie, czyli aplikacja, która obsłuży Wam zgodność z unijną dyrektywą Omnibus. Chodzi głównie o to, że jeśli na Waszym sklepie internetowym dajecie promocję i przekreśla Wam się cena i pokażecie nową promocyjną cenę, to prowadząc sklep w Unii Europejskiej musicie gdzieś na sklepie mieć wyświetloną informację o najniższej cenie tego produktu z ostatnich 30 dni. I do tego są gotowe rozwiązania, gotowe aplikacje w Shopify'u od różnych kwot, od 4 dolarów do po 20. Znajdziecie to, co Wam odpowiada. Ja polecam te najtańsze, bo mimo wszystko to jest dość prosta funkcjonalność. Drugi typ, czyli aplikacja do obsługi paczkomatów. Jest to bardzo istotna kwestia w Polsce. Tak naprawdę wszyscy kupujący oczekują, że będziecie mieć paczkomaty w swoim sklepie internetowym. Rozwiązań do tego jest wiele. Są płatne aplikacje, są bezpłatne aplikacje. Ja osobiście polecam tą bezpłatną, prosto od InPostu. Wiem, że jak wejdziecie sobie na tą aplikację i poczytacie komentarze, to możecie się trochę obawiać, że czy ta aplikacja na pewno będzie działać dobrze, ale z naszego doświadczenia nigdy nie było żadnych problemów i tak naprawdę jeśli macie to wszystko spięte z abonamentem InPostowym i jeszcze powiedzmy poza tym, jeśli mielibyście to spięte z Baselinkerem, to nie widzę powodu, żeby przepłacać za aplikacje do integracji InPostu, które są płatne. Trzeci, ostatni typ aplikacji to są aplikacje do zbierania i wyświetlania opinii w waszym sklepie. To jest bardzo ważne. Nic tak nie poprawia konwersji w sklepie, jak to, że klienci mogą zobaczyć opinie innych kupujących o was. Szczególnie te, które są tak zbudowane, że te opinie mogą wystawiać na przykład tylko kupujący i że faktycznie są to opinie kupujących. Tutaj rozwiązań jest naprawdę wiele w różnych przedziałach cenowych, z różnymi funkcjonalnościami. Jeśli chcecie to połączyć z kontem lojalnościowym, z punktami za zakupy, jeśli chcecie jakby to integrować z innymi zewnętrznymi agregatorami opinii. To jest 1000 różnych rozwiązań. My korzystamy z Rapid Reviews. Uważamy, że jest to super aplikacja, szczególnie na początek, jest tania, jest super kontakt z supportem, gość, który to robi, jest super responsywny i kilka rzeczy wprowadził już do oficjalnej aplikacji dzięki współpracy z nami. Można ją dostosowywać, jak się chce i działa i nigdy nie było żadnych problemów. Ludzie chętnie wystawiają opinie, jest tam też kilka sprytnych rozwiązań. Więc tak, to są trzy grupy najistotniejszych aplikacji, które powinniście mieć na swoim sklepie internetowym. Zapraszamy do nas po więcej, a jak chcecie, żebyśmy zbudowali wasz sklep, to zapraszamy na obfitość.com.